No idziemy, idziemy. I co tu widzimy? O! Rośnie sobie grzyb. Duży ten grzyb. To jest moja dłoń. <laughs> Kozak. No, podczas spaceru przy strumyku też potrafi coś urosnąć. No na przykład taki maluszek jak tutaj. Ciekawe, czy to jest jadalne. <laughs> Tak. Pytanie, czy jest robaczywy. A to się okaże. A tutaj mgła lub chmury elegancko sobie spacerują nad okolicą. Ale przed chwilą wylądował samolot, dlatego dla nich to nie jest w żaden sposób straszne. I kolejny grzybek podczas tak zwanego spaceru dla zdrowia. Tym razem nie nagrałem go, ponieważ tutaj w gąszczu go wyczaiłem. <laughs> Więc żeby wejść, to raczej odpuściłem sobie telefon. No chyba jest dobry, nie? Jadalny. Jeśli by nie był jadalny, to, to nie będę później nakręcał filmików, także się przekonacie. No. Taka sytuacja. Także wiele ciekawych rzeczy można spotkać w tak zwanym buszu, czy jakby, <laughs> jakby to nazwać. No. Dobra, lecimy dalej, bo ja tutaj właściwie nie na grzyby, tylko na spacerek dla formy. Ale jak przy okazji się jakieś pojawiają, to czemu nie? No i co? Nie dadzą mi się w spokoju skupić na spacerku, bo kolejny łobuz się pojawił. Chyba dobry. O, i tu jeszcze jeden. Taki mniejszy, ale jak mniejszy, to nie będziemy go oszczędzać. I tak, on chyba jest dobry. Chyba jest... Kurde, nożyka nie wziąłem.
To trzeba tak trochę brutalnie, ale wygląda... Nie no, to chyba nie jest muchomor. Nie, nie jest muchomor. Taki lekko pomarańczowy, ale to nie jest żaden muchomor. W każdym razie, w razie czego będę miał możliwość weryfikacji tego, co znalazłem. Także będzie ok. No, tutaj okazały. Właściwie to ja to oderwę i tą grzybnię tutaj zostawię. Ale to już nie w tym czasie, co, co trzymam aparat. Nie no, elegancko jest. Dobry przekaz leci.